Halo, cześć, witajcie, siemanko, z tej strony Mqverick, a ja was witam w kolejnej części, a raczej odcinku Gothic 2. Nie powiem Noc Kruka, bo jesteśmy w kompletnie innej modyfikacji. Taki mały przerywniczek, ja wstawię sobie ten odcineczek pomiędzy innymi odcinkami z mojej serii z Gothica 2. Dzisiaj jest wiele nowości, ponieważ grałem modyfikację Bitwa Królów, za chwilę sobie rozpoczniemy grę. Co więcej, nie jestem tutaj sam nawet, jest ze mną mój drogi współpracownik, kolega po fachu, Knopusz.
Dzień dobry.
Tak, zaprosiłem go, żeby sobie pooglądał, jak sobie gram w Gothica, żeby mi potowarzyszył. Ja też spróbuję go przekonać do tej modyfikacji tak samo jak i was, miłośników Gothica, bo to nie jest modyfikacja typowo gothicowa. To jest oprawa gothicowa, ale gra jest naprawdę przednia. Tam oczywiście modyfikacja. Szczerze powiedziawszy, ona jest tak naprawdę na godzinę, na dwie, na trzy godziny tak naprawdę zabawy. Nie byłem nigdy na to nastawiony zbyt dobrze, na takie modyfikacje, no bo ileż można zrobić 3 godziny, no. Ale rzeczywiście ta strategiczna bitwa, bo oczywiście tutaj będziemy toczyć bitwę, jest tego warta. Czy ty też jesteś gotowy?
Jestem, a dodam jedynie tyle, że mogę się poczuć jak ten kuzyn albo jakiś kolega, co przychodzi do ciebie i patrzy, jak grasz na komputerze.
Tak.
Ja się właśnie tak poczuł.
Dokładnie. Taki właśnie klimat chciałem, właśnie taki klimat chciałem uzyskać. Słuchaj, będziesz decydował przynajmniej
O losach.
o losach, czy nam się uda wygrać bitwę, czy nie. Dobra, ja klikam, zaczynamy nową bitwę.
Witaj w Bitwie Królów. Wybierz poziom trudności.
Ładnie to wszystko Knopusz oczywiście słyszy, widzi. No powiem ci tak, na trudnym ani razu nie wygrałem, także
Dobra, no to startujmy na normalu, standardowo, nie?
na
Wybierz
Tak.
normalnym, okej.
obóz, w którym chcesz grać.
Ja zawsze gram w czerwonym, ja no właśnie.
Lubię czerwony. O, ja, to mój kolor, więc.
Wybierz grupę, którą chcesz grać.
O, grupę, to też jest ważne, ja ci nic nie mówię. Wybierz, jak będziesz wolał. Jak nie widzisz, to ja ci powiem.
Ożywieńcu. Umiejętność żołnierze wracają do życia jako szkielety, templariusz. Umiejętność uleczanie, łowcy smoku, umiejętność szybkie zabijanie, umiejętność wskrzeszenie. Ożywieńcy i paladyni są w sumie trochę podobni. Tylko że wskrzeszasz, to wskrzeszasz tak jak było, więc w sumie...
Mhm. Ty się namyśl, a jeszcze na chwilkę wytłumaczę. W tej grze chodzi o to. My jesteśmy oczywiście bezimiennym, który tak naprawdę będzie zarządzał. Można tą grę w sumie porównać do szachownicy, gdzie tak naprawdę posiadamy tego króla i nie możemy dać go zabić i posiadamy swoje pionki, żołnierzy i bohatera. Bohater to może być nasza przysłowiowa królowa, która jest oczywiście mocniejszy i lepszy od całej reszty. No i po prostu walka się toczy na środku mapy, gdzie ci żołnierze się po prostu spawnują i idą walczyć, a musimy ich ulepszać w taki sposób, tak dobierać po prostu ulepszenia i wykupywać coraz to lepsze ulepszenia, czy to broń, czy to pancerza, czy to jakichś magów, żeby rzucali lepsze czary.
Tak, aby po prostu pokonać drużynę przeciwną. Są też niektóre mapy, w których możemy też zdobywać ważniejsze lokacje. Na przykład w ostatniej mapie jest jaskinia szkieletów, która ma jakieś bonusy, ale jeszcze nie odkryłem jakie.
O.
Ale dobra, to zobaczymy w grze. Dobra, słuchaj, namyśliłeś się?
Dobra, z racji tego, że każdy prawilny gracz jako pierwszy musiał wybrać stary obóz, a później zostać paladynem w drugiej części. Pójdźmy w paladyna.
Proszę bardzo, jesteśmy paladynami.
Teraz pójdź do obrazu mapy, w której chcesz grać.
Tak, i teraz powiem ci tak. Ta pierwsza mapa, którą tu widzisz, jest najprostsza.
Wygląda jak Aztek.
Jest prosta, nie ma żadnych gór, nie ma tutaj żadnych, nie wiem, innych. Po prostu jest prosta, najprostsza. Druga już nie jest aż taka prosta, bo można chodzić do siebie dwoma wejściami i już na przykład można dzielić żołnierzy, którzy mają iść górą, a którzy dołem, albo porówno.
Mhm.
A w trzeciej mapie są chociażby te dodatkowe lokacje, w które musimy odbić albo przejąć, żeby mieć dodatkowe z nich korzyści. Także wybór też należy do ciebie.
Zgaduję, że trzecia jest najciekawsza.
Trzecia jest najciekawsza?
No ale pewnie też najtrudniejsza, więc lecimy tam.
Dobrze. I ja tak naprawdę od razu będę musiał rozpocząć rozgrywkę, ale poczekajcie chwileczkę, krótkie cięcie i za chwilę wracamy.
Hurdur.
No i wracamy do was. Idziemy na trzecią mapę, ona się już czatuje. Tak wygląda w sumie cała gra. Tu mamy takiego pana, co będzie zbierał całe śmieci.
Śmieciarz.
O, widzicie, tu mamy króla, żołnierze się zrespią. Tak naprawdę i idą. Dobra, my chcemy iść do kopalni. Kopalnia jest chyba tutaj, jeśli dobrze pamiętam. Nie? Co, ja się pomyliłem? Mamy też w sumie teleporty. Ej, pomyliłem się już. Ale na szczęście i tak pierwszymi krokami to musimy... A, tutaj. To kupujemy kopalnię. To jest jeden z pierwszych kroków. Wchodzimy w interakcję. O, musi nam trochę złota przybyć.
5 golda brakuje.
Wiem, 5 golda, no. Punkty honoru to są takie...
Twój wróg kupił kopalnię.
O, już kupił kopalnię, patrz. A jeszcze się nie...
Wycofanie mam.
Ja pierdzielę.
Już się klepią słychać.
Tak, słychać. Ale na szczęście nie ma co się obawiać, bo król jest na razie znacznie potężniejszy niż jakiekolwiek jednostki te początkowe, także... Dobrze, że ja gram na Unionach, bo wgrałem to sobie tak naprawdę w Nostalgic Edition, więc mam to Uniony. A ja pierdzielę, co jest?
Co jest z tym goldem?
Co jest z tym goldem? To patrz ty!
Coś się zepsuło?
Czy coś się zepsuło?
Twój wróg zbudował kuźnię.
To oni już kuźnie mają. Ej, dwa budynki już mają.
Co jest grane? A ja nie mam nic.
Dobra,
Nasz król jest atakowany.
Klepa Minecraft.
Pa!
Nasz król jest atakowany.
No patrz!
Wow.
Jeszcze mi ścięło.
Myślałem, że to u mnie.
Ale coś się stało. Coś się stało, bo... Nie, muszę zacząć jeszcze raz, bo...
Coś się odcięło, bo nagle zaskoczyły punkty honoru
Witaj w bitwie.
Tak, tak.
i ten.
Dobra. Wybieramy szybko tak jak było.
Teraz
I rozpoczynamy na nowo. Nie, bo kupiłem bohatera i nie dostałem w ogóle pieniędzy. Znaczy, właśnie dostałem. Nie zabrało mi. O, tak powiem. Do kopalni i do jaskini szkieletów. Dobra. Okej, mam nadzieję, że teraz powinno za chwilkę to złoto wpaść. Bo już pierwsi żołnierze idą. A ja, prawda, za zabicie dostaję jakieś tam... Okej, jest jakaś tam klepa. Znowu się ścięło? Czekajcie. Nie, dobrze. Teraz mi zabrało. Kupiłem bohatera, bo możemy... O, już działa, dobra. Tutaj możemy tak.
twój wróg kupił kopalnię.
Punkty honoru.
Tak, o, mamy tutaj bohatera, my możemy sobie go ulepszać. To jest taka nasza królówka, tak naprawdę. I on będzie się cały czas... Jak go zabiją, to się w końcu zrespi, nie?
Mhm.
Dobra. Jezus, trzeba szybciutko. 4 punkty honoru to zawsze jest 20 złota. Można sobie wymienić.
W sensie auto wymieniać, to?
Tak, można sobie wymienić. O, ja...
A co jeszcze można za nie zgarnąć?
Dobrze.
Za chwileczkę ci pokażę, tylko zajmę się kopalnią, żeby mi już działała.
Of course.
Dobra. Dawaj, dawaj, Mieciu.
Nasz bohater zyskał poziom.
Fantastycznie. 60 chyba to był kolejny kopacz.
Już.
Tak jest.
Taki Warcraft trochę, tylko w Gothicu.
Troszeczkę tak. Myślę, że tak to można tak.
Nasz bohater został zabity.
O, proszę, nawet troszeczkę zbili króla. Nasi. Dobra.
Twój wróg wynajął bohatera.
Już, o, wynajęli bohatera, proszę.
O!
Punkty honoru. Tutaj mogę ukradnąć za 16 przeciwnikowi, ale no jak nie ma tych 90, to nie ukradniesz niestety.
No wiem, wiem, wiem.
Tutaj leczysz króla, tu dwóch mistrzowskich najemników, to są tacy pojedynci
Twój wróg zatrudnił
Mhm.
mocni koksiarze.
strażników kopalni.
Wszyscy mają być nieśmiertelni przez 10 sekund, to w sumie nie oddaję. I 18% szans wskrzesić martwego żołnierza.
Nasz bohater powrócił.
To jest fajne.
Też takie ma.
O, bohater jest taki...
Będzie klepa bohaterów zaraz.
Myślę, że tak. Dobra. Ej, w sumie... Kuźnia za 50, dobra, biorę kuźnię. Kuźnia tak fajnie wyrasta, o.
Jest?
I w kuźni sobie jest kowal. Kowal może albo tworzyć monetki, albo tworzyć bronię, albo tworzyć zbroję. I jak mamy na przykład 3...
Twój wróg zbudował kuźnię.
O, oni też zbudowali, patrz. Na przykład widzi...
Tylko że oni mają jeszcze strażników tam przy kopalni, bo oni są
Tak, oczywiście. Na przykład widzisz, jak będę miał 3 bronie, czyli jak kowal mi zrobi te 3 bronie i 50 sztuk, to ulepszę bronię wszystkich żołnierzy.
lepsze.
Także Gierka jest tylko na planowanie. Bardzo fajna. Dobra, ja jeszcze mogę kupić trzeciego, bo jest tutaj jeszcze jedno. Pamiętajcie, trzech kopaczy to jest max.
Nasz kowal stworzył broń.
O.
Hej, ty!
Już stworzył broń. Dobra, mamy max kopaczy.
Nasz bohater zyskał poziom.
Bohater też widzę, że leveluje, także im wcześniej go będziemy mieć, tym lepiej. Dobra.
Dobrze.
Weźmiemy sobie troszeczkę złota, bo przydadzą też nam się magowie. Magowie są bardzo wspierający dla wojowników. Cyk.
Twój wróg zbudował dom magów.
Ten sam czas.
Co tu możemy? Moich strażników, moich magów. Moich magów! Żeby byli potężni.
Nasz kowal stworzył broń.
Okej, kowal już stworzył dwie bronie. Fantastyczny.
Nasz bohater zyskał poziom.
Ten co leveluje jak szalony.
Bohatera też możemy... Tak, mówię ci, on tam klepie. Im szybciej go weźmiesz, tym lepiej, bo będzie klepał.
Dobrze.
Ulepszę broń, na przykład. Za chwilę mam trzecią broń w ogóle. Także nic, tylko trzeba czekać. Także
Nasz bohater został zabity.
z unionami się lepiej gra, bo można sobie przyspieszyć czas, tak jak ja to robię teraz.
Nasz kowal stworzył broń.
Okej, kowal stworzył broń. 50. Ulepszamy broń. I super. Z królem niestety nie możemy pogadać. Zobaczymy sobie tylko jaskinię szkieletów. Bo to jest taka
Nasz bohater powrócił.
dodatkowa lokacja. Jak widzisz, trzy szkielety. I są dwa wejścia. Można kopalni. Ale ta kopalnia to chyba jest ta wspólna. Tak. Tę kopalnię też można zdobyć. O właśnie. Dobra. Do kopalni, do czerwonego obozu. Szybciutko, pyk. Ja sobie tu chyba mogę to wybrać.
Nasz kowal stworzył broń.
O, wynajmij najemników do kopalni.
Twój wróg próbuje zaatakować jaskinię szkieletów.
O, już próbują, już próbują.
O!
Gnojki jedne.
Nasz bohater został zabity.
Dobra. Do najemników do kopalni. Najemnika, trzech najemników. 190. To by było worth w sumie.
No musi się opłacać z unią.
Twój wróg próbuje zaatakować jaskinię szkieletów.
Chociaż...
Dobrze.
A spróbuję zrobić tak.
W sumie wyjdzie tyle samo.
Ale chcę dwóch wysłać, wiesz?
Przeliczyłem.
Jak tam bronie?
Tam coś klepa była słuchana.
No, spadły bronie jakieś.
Twój wróg zatrudnił
O!
O!
strażników kopalni.
Oho.
No właśnie było słychać, że coś szybko zjechali tego
Nasz król jest atakowany.
Tak.
naszego.
Nasz król jest atakowany.
O, już obrywa, ale nie dużo na razie.
Twój wróg Nasz król jest atakowany.
Dobrze.
Dobra. Trzeba szybciutko.
Nie.
Trzeba szybciutko ulepszyć bohatera. O, już odparliśmy tak naprawdę. Na spokojnie.
No ale jest ta przewaga, no.
Jest to przewaga.
Jednego procencika, ale jest.
Kurde, jak się tam mocno klepią. To chyba w kopalni.
Nasz bohater zyskał poziom.
Tak. Ty, moi przejęli, ale jaja. Teraz robotników do kopalni trzeba szybko. O.
Dobrze.
Okej, niech idą, chłopaki. Dobra, ukradniemy im trochę złota, co? Za chwilę. To by się przydało. Ile mam broni? Dwie bronie.
Nasz kowal stworzył broń.
O, już nie.
Już 3.
Już trzy, dobra. Na razie bronie git.
Twój wróg zatrudnił strażników kopalni.
O, idę odbijać.
O. Dobra.
Niebieski obóz przejął jaskinię szkieletów.
Nie, jaskinia szkieletów.
O, coś.
Nie wiem niestety, co ona daje. Ale kopalnia jest dla mnie ważniejsza.
Dobrze.
Okej.
Dobrze.
Wyślę tam nawet dwóch. Żeby nie było. Okej. No bo oni już dostają wciry.
Nasz bohater zyskał poziom.
Dobra, jest czterech. A w tej jaskini szkieletów jest... O kurde, oni już mają zbroję T.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Ha. Jest jeden gość. Dobra. Może to za chwilę kogoś wyślę.
Jeden szkielet cały czas?
No właśnie to jest dziwne, czasem się buguje ta gra. Dobra, może mu uda mu się buchnąć te 90.
Dobrze.
Okej, udało się. Udało się. Ile mam zbroi? Zbroi mam na razie jedną. Dobra, pakujemy w zbroję bohatera i broń bohatera na razie.
Dobrze. Dobrze.
On ma...
Naczyścić.
Tak, trzeba czyścić. Patrz, poziom mieczy ma już 4 z 4.
Nasz bohater został zabity.
Zbroi ma 2 z 3, także spoko.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Okej. Zbroja już druga. Może sobie weźmiemy też coś oduczonego, jakieś bonusy. Co polecasz? Złoto, punkty honoru, kowal pracować szybciej. Kowal to nie musi pracować szybciej.
Złoto z martwych, bo i tak idą w końcu, to będzie się zwracać przynajmniej.
No, myślę, że to będzie też dobre. A sporo mam tych żołnierzy. Dawaj, dawaj. Mórz potrzebuje tak...
Dużo ich teraz deda, dużo ci ich przyjdzie. Chyba że bohater wyczyści.
Chyba że bohater wyczyści. Mogę też w każdej chwili też nająć na...
Nasz bohater, nasz kowal stworzył zbroję.
Okej.
Dobrze.
Cyk. Już mają lepsze zbroje. Tylko niestety następni dopiero coś, co będą powstawać, to będą mieli lepszą zbroję. Niestety to jest takie głupie. Mogę zawsze strażnika dać.
Dobrze.
Nie, tam.
Albo przynajmniej... A, mogę jednego tylko. On w sumie nie oddaje. Bo to jest gość z kuszą.
Dobra. Jeszcze bierzemy złoto.
Nasz bohater zyskał poziom.
A, czekaj, ja nie ulepszałem w ogóle swoich żołnierzy. Bo można im ulepszyć przecież HP, jeszcze nie pomyślałem o tym.
Bohater 8 na 8 z poziomem.
Tak. Już ma maksa. Żarząca, dobra, max. Zobaczymy. Jaskinia szkieletów, kopalnia. Jak wygląda kopalnia?
Nasz kowal stworzył zbroję.
Oni są tutaj. O, już mi nie odbiją raczej kopalni. O, jaskinia szkieletów. Mogę tu w sumie kogoś wysłać. Bo tu jest tylko jeden gość.
Cały czas jeden ziomuś.
Tak. Cały czas jest jeden ziomuś.
A może to działa tak, że to się jakiś jeden ziomek randomowo na przykład respi i przychodzi co jakiś czas.
Może, może, może.
Wojsk.
Czekaj, do jaskini szkieletów. 5. Może dozbieramy do tych 5? Dobra, nie, 3 wystarczy. Niech lecę.
Zależy, czy ten szkielet będzie walczył, czy nie.
Zależy, no, oczywiście.
To dawaj, tepaj się tam, poglądamy najwyżej.
Należy, poglądamy, czekaj, już. Tylko sobie...
Nasz bohater został zabity.
Dobra, a może... O, jeszcze jednego dodatkowo wyślę.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Zbroje, jest, są już 3. O, okej. A, super! Po czyjej ty jesteś stronie?
A szkielet walczy. Ile on ma HP ten szkielet?
Super, dobra. Ten szkielet ma 700, ale
Dobra, już go nie ma za.
Czerwony obóz przejął jaskinię szkieletów.
już go nie ma.
I teraz jest z tobą.
Tak.
Tyle na ten temat.
Aha, rzeczywiście.
Czyli kto go pokona, ten z tym jest.
Szkielet Rod, ty. A czekaj, ja mogę z nim pogadać? Nie.
I co tu się będzie działo?
Nie mam pojęcia, czy mam jakieś korzyści z tego.
Ale było info, że przejąłeś, nie? Czy nie?
Tak, tak, było. Ty, bohater, co ty tu robisz?
Pogadaj z...
Nasz kowal stworzył zbroję.
Zbroje bohatera, okej, zbrojki są.
Dobrze.
Super. Dobra, niech jeszcze tam leci. <gasps> O kurde, szkielety będą walczyć po mojej stronie.
O, widzisz? Dobrze mówiłem.
A, to już się okazało, kurde. Czemu ty nie walczysz?
Odpoczywa. <laughs>
Do boju. Kurde. Za dziad.
Najważniejsza jednostka się zbagowała.
No. Dobra, bonusy. Punkty honoru z moich martwych.
Zrozum.
Dobra, może być. Punkty honoru się przydadzą na pewno.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Okej, zbroję. Jeszcze raz będziemy mógł ulepszyć. Ja sobie mogę ulepszyć swoich żołnierzy po raz kolejny.
Do niebieskiego już sobie weźmiemy. Rzeczywiście, kurde, ale jaja. Do kopalni. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda.
Nie no, tu nawet nie podchodzą. Ale jest gdzieś dobra klepa Minecraft.
To nawet nie pod... Chyba gdzieś tutaj. Co? A, chyba wiem gdzie.
Wyżej gdzieś.
Tu.
Nasz kowal stworzył zbroję.
O kurde!
Gdzieś mówiłem, że tak będzie. Że oni przyjdą jedną wielką ekipą. Ale bohater czeka, bohater czeka.
Ale bohater czeka, czekaj. Najemników. Silnego, elitarnego do walki.
Dobrze.
Elitarnego do walki.
Jeden z naszych strażników został zabity. Nasz król jest atakowany.
Dobra. Oby teraz się to powiodło w sumie.
Dobra tam.
Nasz król jest atakowany.
A nie jest...
Może bohater się odbuguje już tak na stałe.
Nasz bohater został zabity.
Aha.
Aha, no.
Nasz król jest atakowany.
Gdzie jest król?
Nie masz wystarczy.
Przyszedł się klepać?
Król obrywa.
Nasz król jest atakowany.
Tak.
Dobrze.
Ale mało traci na szczęście.
Nasz król jest atakowany.
Dobra, bierzemy kolejnego.
Nasz król jest atakowany.
Dobra.
Nasz kowal stworzył zbroję.
Ile mam tych zbroi już? Ty, mam już chyba 3.
Ostatni upgrade.
Chyba tak, chyba tak.
Dobrze. Twój kowal.
Tak, dokładnie. Najlepsze zbrojki już są.
Twój wróg zatrudnił strażników kopalni.
Hej, ty!
Zabił?
Strażników kopalni. Zabił? Ty, aż nie usłyszałem.
Ja usłyszałem zatruł, coś takiego. Nie no, co jest?
Albo wysłał tu kogoś, wiesz?
A może.
O cholera!
O! Pięciu! O bogowie!
Twój wróg próbuje
O
Walka.
zaatakować jaskinię szkieletów.
bogowie, walka!
Obudził się nagle, co?
Pożałujesz. Nasz kopacz został zabity.
Bohater ci się na chwilę zgliczował i problemy.
Aha, bo mogę mieć tylko 5. Kopacz został zabity, czyli kopaczy mi już zabili.
Nasz kopacz został zabity. Nasz kowal stworzył broń.
Ajajaj. Stworzył broń.
Dobrze.
Kradnę temu. Kurde, nie ukradłem mu. Miał 20 złota, no nie.
No bo wydawał szybko, nie?
Ten. Tu już mam max. Do kopalni. Aha. Zabili mi wszystkich. Dobra, to wyślę tam 5 najwyżej. Za chwilę.
Twój wróg próbuje zaatakować jaskinię szkieletów.
O, powodzenia życzę.
4 golda.
Tak, wynajmij najemników do kopalni.
Już.
Dobrze.
Jest. No, let's go, panowie.
Dwóch się usługowało, ale już wrócili. Dobrze jest.
Dobrze. Dobrze.
Dobra, ja sobie trochę golda kupiłem. Uczony.
Nasz kowal stworzył broń.
O, już moich strażników? Nie. Pełnię życia. To jest w sumie dobre.
No regeneracja jednak, nie? Zawsze wleci.
Mhm. Zawsze coś tam wleci. Jak tam bronię? O, mam 3, 2.
To jest żołnierz.
Nasz bohater został zabity.
Tu się trzymają.
Tu się trzymają. Do kopalni chciałem. Kopalnia jest stypa. A nie, już nie.
To musisz sobie kopaczy znowu wysłać.
Tak. Im szybciej, tym lepiej. Do kopalni.
Dobrze.
Tylko jednego? Jak to tak?
Nasz kowal stworzył broń.
Okej, stworzył broń.
Dobrze. Twój kowal.
Okej. Czyli tak naprawdę już...
Kowal ma pieniążki.
Dobrze.
Mhm. 13 złota mi ukradł. O ty gnoju. Ukradł mi złoto. Ty, to moje 13. Może ja mu teraz ukradnę, co ty na to?
Nie wiem, czy widzisz, ile punktów król ma jego zdrowia.
O Jezus, nie zauważyłem. A
Teraz właśnie na to zwróciłem uwagę.
chciałem to zobaczyć. Obronił się. Ty, oni już
Bohater musiał przyjść z tą większą ekipą twoją.
Twój wróg wynajął najemników.
Mhm. O patrz, ile tych szkieletów jest, kurczę.
No one chodzą i zmiękczają ich.
Mhm. Oho!
Ej, co się stało z magiem?
Jazda. O, mój bohater ma 1800.
El Bastardo.
Ta. Ty, bohater to za chwilę kończy.
Co jest?
Ale ma teraz pomoc. Albo nie.
Nasz bohater został zabity.
Nie.
Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Ej, coś tu leci.
Twój wróg wynajął najemników.
Ten sobie wspiął.
Do niebieskiego. Czekaj. Czerwonego pod czwórką. To się tak nie będziemy bawić, czekaj.
Dużo pieniążków.
Nie. Najemnika. Za punkty honoru. Za chwilę 40.
Nasz król jest atakowany.
Przez kogo?
Nasz król jest atakowany.
No właśnie, tu nikogo nie ma.
Ludzie. Nikogo nie ma.
O. A, dobra, w sumie.
Dobrze.
O, ukradłem mu.
No, zbierał. 500 golda.
Dobrze.
Wiem, bo chcę takie...
Dobrze. Dobrze.
Ty, bo 61% twój król już ma też.
Dobrze. Dobrze.
Też mu jakoś zjechali teraz.
Nie masz
Wiem.
Twój wróg wynajął najemników.
A ja teraz zobaczę sobie...
Podleczysz go?
Dobrze.
Nie. Wynajmę 3 najemników.
Mhm.
I będę czekał.
Twój wróg wynajął najemników.
On też.
Ale zobacz, że walka się już toczy pod jego królem tak naprawdę. O, a tu przyszli mi moi.
Też prawda.
Kurczę.
Bohater się zrespił akurat.
Mhm. Ale dostaję.
Swojego brakuje.
Za chwilę powinni dolecieć ci.
Szkoda, że szkielet nie pomoże ten jeden, co stoi.
Tam ten jeden, no to prawda akurat.
Czeka na wolnego slota.
Chyba tak. Magowie są...
Czemu
Co oni tam robią? Ty.
magowie wody korzystają z magii ognia? Nie rozumiem.
Twój wróg wynajął najemników.
A że... O! O! No zabijcie rzeczka. O, dziękuję. To jest chyba koniec.
Dawaj.
Co jest?
Król zniknął.
O, tu jest.
A, już myślałem. Mamy to.
A więc jednak. No na normalnym jest to nawet w miarę, ale nie znałem tej mapy. Przynajmniej poznałem, co to jest, po co jest ta jaskinia szkieletów.
Widzisz, raz przyszedłem, już się nauczyłeś pewnych rzeczy.
Tak.
<laughs>
Tutaj mamy oczywiście te twórców gry. Bardzo dziękujemy. Fajna, fajna modyfikacja. 30 minut jak sobie pograliśmy, a to był tylko normalny i to była tylko jedna mapa. Pamiętajcie, że są trzy. Pamiętajcie, że są trzy i są też cztery frakcje. Cztery różne poziomy.
Tak jest.
Także myślę, że fajna.
Mqverickowi zostały jeszcze 3 do ogrania. Każda inna z innym gościem.
Słuchajcie, jakbyście chcieli jeszcze zobaczyć taką bitwę królów, jak gram na innych mapach, na innych poziomach, bo oczywiście jest trudniej na innych, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, czy też byście chcieli z kimś zobaczyć. O, jak wam się nie podobało.
A jeśli chcecie zobaczyć prawdziwą bitwę królów w dwóch zamkach, to piszcie mu w komentarzach, żeby szykował serwer w Minecrafcie, gdzie zrobimy dwa zamki, będziemy się napierdalać.
<laughs> Tak, zrobimy bitwę królów. Oczywiście był ze mną Knopusz. Nie zapomnijcie wpaść na jego kanał, który jest, znajduje się w opisie, zalajkować jego filmy. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Macie tam serię aktualnie ze Skyrima. Widziałem tam już zaplanowanych, przedpremierowo mogę wam zdradzić, że są filmy, jest co oglądać. Gość często gra live'y, często gra w CS-a na live'ach. Pamiętajcie, żeby odwiedzić takie live'y. I codzienny film u niego o 15. U niego codziennie. Pamiętajcie o tym. Wpadnijcie na jego kanał. Chciałbyś coś dodać?
Ależ reklama, nie wiem dla za co, ale dziękuję bardzo.
A ja dziękuję bardzo.
A ja przypomnę jedynie tyle, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybowali, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dobijamy tutaj pomalutku do 50, potem lecimy do stóweczki i gonimy mój kanał, żebym nie był samotny ze stówą.
Tak.
No i co?
Chyba tyle. Chyba tyle na dziś. Jak wam się podobało, pamiętajcie, like, komentarz, napiszcie, czy chcecie więcej tej gry i tego specjalnego gościa.
Jak nie, to się znajdzie innych, pamiętajcie.
To się znajdzie <laughs> innych. Dziękuję wam bardzo za dziś. Trzymajcie się. Na razie, cześć.
Opa.